Psycho Entertainment, Akademickie Centrum Kultury Alternator, studenci Politechniki Gdańskiej zapraszają na film Student Break. Gdzieś w Polsce, w niedalekiej przyszłości, po wprowadzeniu kolejnej reformy edukacji, pewien człowiek dostaje się na Politechnikę Stanową
sześćdziesiąt popek! Raz!
i traci nadzieję na odzyskanie wolności. Jest jednak ktoś, kto chce go uratować.
Jasne, jesteś niewinny, co? <laughs>
Najlepiej strzeżona uczelnia.
Co teraz? Gniacie!
Braterska krew.
Byłeś dosyć zacofanym dzieckiem.
Studencka solidarność.
Walę tę uczelnię. Uciekam z wami.
Genialny plan ucieczki, do którego realizacji będzie potrzebna pomoc najbardziej wykręconych studentów w kraju.
Blacha jest?
Powiem ci coś, boś młody jeszcze.
Psychopaci.
Ty też lubisz placki?
Dewianci.
Kpisz ze mnie?
Pederaści.
Każdy może zostać moim przyjacielem.
Że nigdy więcej nie będziesz musiał oglądać tej uczelni.
Przemysław Siedlecki.
Chyba mnie pomyliłeś z jakimś zboczeńcem.
Z dwadzieścia kół w semestrze, ledwo dotrwałem do sesji.
Marek Kreft.
Idziesz coś, świeżak?
Mateusz Nowacki.
Błagam! Jeden telefon!
Nie spuszczę z ciebie oka, świeżak.
Krzysztof Ślęzak.
Wolno tu przebywać. Zarządzenie dziekana!
Co jest, świeżak? Co ty kombinujesz?
Wyrwę ci kręgosłup dupą!
Witaj na Politechnice, z której nie ma ucieczki.
Witaj na Politechnice Stanowej. Świeżak.
Zobacz to już jesienią.